Czerwono! Czerwono!
To koniec zabawy.
Typy.
Są po mojej stronie tu. Uważajcie.
Tu idą.
Spokojnie, spokojnie. Już tutaj drapię. Ja tu rzuciłem gaz, no to tędy nie wejdą. Dostał. A, nie załatwił mnie. Uważajcie, bo on ma szabelkę.
Ale że mu wydupił heada.
Uważajcie, bo tam ma szabelkę, to on do was chyba przyleci, bo raz go trafiłem z rewolweru. O, leci, leci, uwaga, uwaga. Uważaj, Łukasz.
Kurwa, następny z szablą, ja pierdolę.
Kurwa. No.
Sajo wbiją zastrzyk.
No, ja go raz trafiłem i potem chciałem go, ale po prostu już nie dał rady i uciekł. Ale on się podleczył na pewno. No to Arek teraz w tobie nadzieja.
Kurwa, ale amatorka. Jednego zabił tu, o, tu jest jednego.
O kurwa!
Oni są pojebani. Ja to źle zrobił, że ja się...
To był trade, czy nie?
Nie, nie wiem, czyś go zabił, wiesz. Nie.
Ja, trade. Ale pojebani, kurwa.
Setny prestiż. Jak ja to zajebał, że ja się wcześniej nie podleczył, bo ja jednego zabił, a potem mnie, kurwa, jednego z podwójnych na łeb żech wdupił od razu z okna wyskoczył mi te górnym dachem.
A widzicie.
Hunt jest ostatnio nieubłagalny.